W każdym z tych miejsc, gdzie masz pewne jakieś potknięcia, tracisz tutaj motywację, tracisz chęć do działania, przestajesz pracować. Najzwyczajniej w świecie tracisz to, co starałeś się wypracować. Poszedłeś na lekcję, coś tam porobiłeś, popracowałeś, zainwestowałeś energię, pieniądze, ale nie na tyle, by to wszystko skonsolidować. I ta konsolidacja pojawia się w punkcie krytycznym, w którym to masz już takie kompetencje językowe, że one same rosną i już ci nigdy nie znikną. Tak samo jest na przykład z nartami. Ja miałem sytuację, w której po 7 latach niejeżdżenia na nartach zastanawiałem się, czy ja w ogóle będę potrafił jeździć, czy się nie wyrżnę, że będzie lipa. Okazało się, że nic z tych rzeczy. Tylko że zauważ, jak ja jeździłem wcześniej na nartach, to nie kręciłem nosem, że w lewo to ja już skręcałem. Jazda na nartach składa się z kilku czynności, które wykonujesz i je automatyzujesz. Więc musisz wypraktykować coś jak najszybciej, żeby ta kompetencja nigdy ci nie zniknęła, nawet jak olejesz temat przez chwilę. Ludzie często mówią, że no ja się tam uczyłem, ale już wszystko pozapominałem tego angielskiego, bo miałem 2 lata temu, bla, bla, bla. Po prostu nie zautomatyzowałeś wtedy odpowiednio dobrze tamtych zdolności, więc wszystko poszło na marne.